Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. Dzisiaj będzie bardzo krótki filmik na temat um, loopring, L R C, kryptowaluta, która została nie tak dawno wprowadzona na Publish zero x i bardzo prężnie się rozwija. Cena jej na chwilę obecną jest naprawdę bardzo znikoma, czterysta dwadzieścia sześć satoshi, także to jest tyle co nic praktycznie. A gdyby tak popatrzeć, co działo się kiedyś, jakie ona miała najwyższy, najwyższy moment, miała dwa pięćdziesiąt dziewięć, czyli dwa i pół dolara tutaj, a najniższy to był dwa centy, obecnie jest trzy, także jest naprawdę na bardzo, bardzo malutkim poziomie i ta cena może naprawdę za jakiś czas naprawdę mocno strzelić w górę. Dlatego my sobie zaczęliśmy tutaj już z, z, z kryptominingiem bardzo fajnie tą kryptowalutę zbierać, popatrzcie. Już mamy na ten moment dwadzieścia cztery, a zbieramy naprawdę króciutki moment, króciutki czas. Także ona sobie naprawdę bardzo fajnie tutaj wpada na Publish zero x. Cały czas zbieramy, codziennie jakieś nowe wrzucamy newsy. Tutaj jak widać zarobki na chwilę obecną nie są jakieś mm, duże, ale cały czas to jednak wpada i cały czas coś z tego jest. Teraz też jak widać tutaj Publish zero x już nie, nie, nie ma na topie Bata, tylko ma na topie teraz loopring, ponieważ oni bardzo, bardzo się rozwijają. Tutaj też jak takich z mniejszych newsów widać, że trzeciego kwietnia projekt Hyd-, Hydra został wycofany z Publish zero x i na te konto został dodany D A I Stablecoin, którego mamy, ale bardzo malutko na ten moment. Bardziej, e, tutaj mamy tego Bata troszeczkę, no i ten loopring zbieramy. No i mamy w planach z chłopakami postawić sobie kontrakt na ten loopring i go cały czas zbierać, tak? On jest na, na sieci Ethereum. To jest token R C dwadzieścia, ma inteligentne kontrakty. Tutaj jest naprawdę bardzo fajny opis i co, jak po kolei trzeba zrobić, żeby to mm, postawić taki kontrakt sobie samemu. To nie jest naprawdę nic trudnego, a je-, ale jeżeli ktoś nigdy nie miał do czynienia z kryptowalutami, to to nie, dla niego może być naprawdę zielona czarna magia. <laughs> Się zamotałem. To dla niego może być naprawdę czarna magia, bo nie będzie wiedział, co jest co. A jeszcze jak ktoś nie zna angielskiego, to już będzie w ogóle. Ale, yy, ale tutaj też sobie zebrałem, jak widać, napiwek. Mm, napiwek sobie zebrałem. Za minutę będę mógł jeszcze raz sobie zabrać ten napiwek. Także cały czas tego loopring wpada. Tutaj widać wszystko. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. No i ich stronka tutaj. Oni mają bardzo fajne wymiany na Dexie. Czyli wszystko tak naprawdę anonimowo, nigdzie nie wysyłacie własnych środków, tylko one są cza-, cały czas na waszym portfelu. Także naprawdę bardzo fajna kryptowaluta.
No i z takich ciekawszych newsów, kto będzie miał smart contract postawiony na Loopring, no to pierwszego maja będzie rozdanie dwóch milionów Loopring dla osób, które mają smart kontrakty. To zostanie podzielone pomiędzy tych użytkowników porówno. Czyli każdy, kto ma na smart contract, dostanie jakiś tam swój udział. Także naprawdę bardzo fajnie można sobie tutaj troszeczkę zarobić. No tak jak mówię, cena może też naprawdę skoczyć, także warto troszeczkę tego mieć. Tutaj są giełdy, na których możecie sobie to wymieniać i pary. Także naprawdę bardzo fajna kryptowaluta. Myślę, że niebawem pojawi się też odcineczek z tego, jak, jak, jak postawić taki smart contract, tak żebyście wiedzieli. No bo tak jak mówię, naprawdę może ktoś tego nie wiedzieć, nie umieć, nie znać angielskiego, także będzie taki odcineczek raczej na pewno. Pokażemy, jak to zrobić. No tylko na ten moment mówię, naprawdę warto sobie na Publish do kryptowaluty zbierać, wstawiać te posty, odbierać tipy, no bo naprawdę można sobie tego troszeczkę uzbierać, no i postawić smart contract. Zobaczymy, czy mogę sobie już odebrać. O, mogę sobie odebrać, także odbierzemy sobie tipa, może akurat loopring, no i tym razem akurat wpadł bat, ale bardzo malutko tego bata teraz wpada, dlatego że mówię, przestawili się właściciele tej Publish na loopring, no i tego bata naprawdę malutko wpada. Także jeszcze raz, zbierajcie sobie loopring na Publish zero x, niebawem będzie film, jak postawić smart contract. No i lecimy z tematem. Także dzięki wszystkim, że obejrzeliście. Cześć.